Dzień dobry! Witamy w programie Nieznanych Artystów i Jeszcze Chujowych. Ja mam na imię DickMand i to jedyne nazwisko, jakie warto zapamiętać.
Stop, stop, zatrzymałem chwilę.
No.
To tamto idzie się jebać?
Tak, bo jest głos zjebany.
Czyli jeszcze raz mam powiedzieć dużo mądrych rzeczy?
Tak.
Pojebało cię?
Sorry. <laughs>
Ej, dodaj to później, wytnij i wiesz, dodaj. Przez bardzo długi czas robiłem bity i to wyszło w ogóle tak, że znajomi, znajomi mi powiedzieli, że taki Kacper Stańczyk, potężny beatmaker, robi bity.
Okej.
No i zgadałem się z nim i zaczęliśmy robić bity. Później ktoś mi powiedział o, o takim raperze, dla którego moglibyśmy robić bity. No i wyszło tak, że zamiast robić dla niego bity, to uczyłem się u niego nawijać. I z biegiem czasu jakoś wyszło tak, że pomimo tego, że moja pierwsza piosenka była bardzo słaba, to i tak to drążyłem i w końcu zaczęło mi to coraz lepiej wychodzić i stwierdziłem, że to jest to, co chciałbym robić w muzyce.
Okej.
Bo ogólnie bardzo lubię ro- robić muzykę, tylko że nie, um- nie umiałem się tak jakby odnaleźć, gdzie chcę być w tej muzyce. Włożyłem tyle pracy, nikt mi nie dał nic na tacy. Marcin mówił, że będzie tu cacy, póki co brak. Solar i O S T R mówili o tym, że ogólnie mówiąc to, że wolą mieć widownię, która po prostu jest taka szanująca się, że tak powiem. O S T R na przykład mówił, że woli mieć tysiąc pod, że woli mieć stu mądrych pod sceną niż tysiąc głupich. No i ja mam, jestem podobnego zdania, co nie? I Solar pisał jeszcze na przykład w jednym ze swoich tracków, że co z tego, że ma taką widownię, skoro podchodzi sobie pod scenę i gada do niego jakiś ćpun, co jest mocno no, wcięty. Dlatego wiesz, wolę robić coś, co jest autentyczne, po to, żeby później jak kiedyś będę miał okazję się spotkać ze swoją większą widownią, bo mam teraz małą widownię, która bardzo mnie wspiera, to mm, chcę po prostu, żeby ta widownia odzwierciedlała moją pracę.
Okej.
I wiesz, jeśli ja na przykład y, zdarzy mi się mieć widownię, której nie chcę, że tak powiem, to sprawię, że poprzez moje traki, że to będzie widownia, którą ja chcę po prostu.
Okej. Czyli trochę chcesz kształtować społeczeństwo.
No o to chodzi, o to zawsze chodziło w hip-hopie.
No ja słyszałem, że sztuka to jest inspirować sztukę przede wszystkim.
Tak, pewien raper tak powiedział.
Pewien raper tak powiedział, okej.
To wcale nie jest nowy track. Nie no, ale wiesz, no i to jest prawda, co nie? Bo na przykład jeśli e, wiesz, byli raperzy, w sumie nie byli, ale obecni też, są w stanie mnie zainspirować, żebym ja robił rap i żebym tak jakby szedł w ich ślady poprzez, czyli żebym kształtował społeczeństwo, jak oni kształtują, to, to jest jednak, no to jest jednak sztuka moim zdaniem.
Okej.
Dobra. Czyli twoim zdaniem sztuka to jest przede wszystkim inspirowanie.
Tak. Tak, no jest dużo składowych, ale jednym z tych rzeczy jest właśnie inspirować ludzi. Bo możesz inspirować na wiele osób. Niekoniecznie chodzi o to, żeby inspirować do tego, żeby robić znowu sztukę, ale inspirować na przykład do działania, inspirować do przemyśleń i tak dalej. Liczę czas, bo jest droższy niż pieniądze. Tyle godzin, żeby zaspokoić swoje żądze. Osiem godzin pracy, żeby mieć te kilka sekund. Chujowy stosunek, a jaki jest tego trud.
Dobra, to co, do czego inspirujesz we wskazówce? Bo wydaje mi się, że nie widzę tam do końca wskazówki. Jakby gadasz o czymś, ale nie wiesz do końca o czym. Coś tam jest o czasie, coś o Tupacu, o raperach, ale prawdę mówiąc to tak, czym jest ta wskazówka? Czego, czego taki tytuł?
Wiesz co, ogólnie wskazówka jest dwuznaczna, bo nie dosyć, że dotyczy czasu, to wskazówka, czyli to, że ktoś ci coś podpowiada.
Okej.
I głównie chodzi o to, że wskazówka, czyli wiesz, masz na przykład wers liczę czas, bo jest droższy niż pieniądze, czyli odniesienie do tego, jaki czas jest ważny, a jednocześnie wskazówkę jako, żeby traktować ten czas jak najlepiej, żeby go szanować, bo on już nie wróci. Nie, wiesz, bo w życiu jest tak, że dajemy coraz więcej wartość wielu osobom, wiesz, na przykład ludzie dają sobie wartość, co nie? Nie bez powodu masz, wiesz, e, prostytutki, co nie, męską prostytutkę i nawet człowiek ma wartość, co nie? Miłość na przykład ma wartość, to, że jest sztuczna dzięki, wiesz, pienie, no jeśli chodzi o to, że jest sztuczna, to już inna kwestia, co nie? Ale możesz kupić miłość za pieniądze i chodzi o to, że przez to, że dajemy taką materialność wszystkiemu, to się robi takie czasami nawet, no, no po prostu sztuczne. I chodzi o to, że czas to jest jedyna rzecz, której no, nie da się nałożyć pewnej sfery materialności. Wścieknięty. Rozum czasem trzeba dać tu wyżej, a serce czasem ułożyć tu niżej. W tym wszystkim proszę tu uważaj, żeby nie stracić tego, co jest tak bliżej.
Każdy jak coś zaczyna robić, to chce mieć jakiś sukces. Czym dla ciebie byłby sukces w rapie?
E, w sensie...
Głośniej, kurwa.
<laughs> Bo ogólnie to aspiruję, żeby, nie wiem, być stomatologiem czy coś, albo iść na biotechnologię, albo, nie wiem, być lekarzem. I jakby ktoś mi dał do wyboru zarabiać tyle samo, ile lekarz, stomatolog, biotechnolog i lub zarabiać tyle samo jako raper, to bym wybrał tą pensję, że tak powiem, biotechnologia, lekarza czy tam stomatologa, będąc raperem. Nie musiałbym wie-, zarabiać nie wiadomo ile jak Travis czy coś, ogólnie jak większość raperów mainstreamowych, bo wystarczałby mi fakt, że żyłbym z muzyki i mógłbym, miałbym widownię, która by mnie szanowała i <clears throat> z którą mógłbym po prostu tworzyć coś większego niż coś sztucznego.
A czy jest jakaś, powiedzmy, główna idea, którą chciałbyś... Kurwa. Jest główna idea, którą chciałbyś przekazać ludziom, albo nie wiem, jakiś... Powiedzmy ciebie, po prostu, co ty chcesz powiedzieć w swojej muzyce o sobie, albo o, o tym, co przeżyłeś, o tym, co uważasz.
Nie rozumiem pytania za bardzo.
Każdy artysta, w, tak mi się wydaje przynajmniej, w swojej sztuce jakoś pokazuje siebie w taki sposób, powiedzmy, bardzo intymny. Coś, co niekoniecznie powiesz nowo poznanej osobie.
Yy, wiesz co, intymność na piosenkach to jest coś, nad czym pracuję, a rzadko się zdarza, że wylewam więcej niż mogę na piosenkę, ale no wiadomo, wylewam jakieś uczucia, bo tak sobie radzę z problemami czy coś, ale po prostu e, chodzi też o to, że większość moich piosenek bazują na, a, na moich przemyśleniach i po prostu refleksjach na temat różnych rzeczy.
Dużo mówisz o czasie. Tak jak już wcześniej wspomniałeś,
No to, sorry, przepraszam, że ci przerywam, ale na przykład właśnie ten czas to jest jeden problem, z, których, z którym miałem, bo
East Coast, West Coast, chuj w to. Dwóch raperów już nigdy nie wróci, tak jak czas.
wiesz, bo chodzi o to, że e, ja mam, ja mam tak, że dla niektórych na przykład problemem też no, kolejnym absurdalnym może być na przykład, nie wiem, matura. A ja na przykład z tą maturą to mam tak, z tą maturą ogólnie to mam tak, że jakoś nie przejmuję się nią za bardzo. Jestem świadom tego, że od tego w pewnym stopniu zależy moja przyszłość, bo tam, gdzie się dostanę, to wiadomo, że od tego zależy, ile będę zarabiał i tak dalej, ale moje problemy bardziej się tyczą spraw takich właśnie nieprzyziemnych.
duchowych, relacyjnych.
No, jakby ktoś ciebie, jakby ktoś się mnie spytał, czemu płaczę, to by albo usłyszał, że chodzi o relację z kimś, albo... Mogę tu?
Aha.
Że chodzi o relację...
Wiesz, aż kurwa znowu mój pies uciekł.
Ajaj, że wiesz, że chodzi o relację z kimś, albo to jest taka sprawa nieprzyziemna, która mnie boli z pewnego powodu.
Dobra. Kuba, kwadrans. Życzę ci, żebyś nie musiał przeprowadzać kolejnego wywiadu w takich warunkach.
No, jest tak gorąco. Jeszcze nie ma klimatyzacji w tym aucie. Okropne to jest. Kurwa katorga to jest.
Być na scenie razem ze swoim supportem, robić mienie, zarabiać pisemnie.
I, I miałem z tym bardzo duży problem, ale ostatnio się z tym pogodziłem i po prostu zaakceptowałem, po prostu to zaakceptowałem. I zacząłem po prostu żyć tą rutyną, bo traciłem czas na myślenie o tym tylko.
Okej.
Chciałem skręcić, bo...
W lewo.
Tu?